Dzień dobry. Dzisiaj cieszę się bardzo, że mogę powitać nową osobę w zespole Uniwersytetu Łódzkiego. Staramy się, żeby każdy tu czuł się tutaj dobrze. Na, pe- na pewno jest na początku trochę stresująco, dlatego zachęcam do korzystania z naszego kursu onboardingowego. On naprawdę pomaga szybciej się orientować, co, gdzie załatwić, jak pracujemy na co dzień, kto jest kim. Uniwersytet Łódzki to przede wszystkim ludzie, dopiero w dalszej kolejności budynki, zajęcia, działania naukowe czy administracyjne. Dlatego bardzo lubię, kiedy mówimy o sobie Uniwersytet Ludzki. Nasza uczelnia to takie miejsce otwarte dla ludzi zaangażowanych, ciekawych świata, przestrzeń, w której możemy się rozwijać, współpracować i mieć faktyczny wpływ na swoje otoczenie. Różnorodność to nasza siła. Codziennie budujemy uniwersytet oparty na szacunku, współpracy, działamy z zaangażowaniem, odwagą, ciekawością. To te wszystkie wartości, które nas łączą w duchu takiej dewizy prawda i wolność, veritas et libertas. Od tych spotkań wirtualnych zdecydowanie wolę spotkania twarzą w twarz, w formule dialogu, dlatego mam nadzieję, że już niedługo spotkamy się osobiście. Tymczasem życzę Państwu dobrego startu w nowej pracy i do zobaczenia.